Sprawa bardzo przykra, szczególnie dla tych wszystkich, którzy tego dnia bawili się, świętując zakończenie edukacji, egzaminu maturalnego. Informacja do policji trafiła od młodych ludzi, którzy dzień wcześniej pojawili się nad jeziorem w miejscowości Lipy. Tam spotkali się właśnie w takim celu. Wiadomo, że to spotkanie trwało do późnych godzin nocnych. Niestety rano, kiedy wszyscy wstali, okazało się, że jednej z uczestniczek tego spotkania po prostu nie ma. Kiedy młodzi ludzie zaczęli szukać swojej koleżanki, okazało się, że niestety jej ciało zostało odnalezione w wodzie jeziora. Pomimo szybkiej reanimacji, pomimo chęci pomocy ze strony rówieśników, niestety życia tej młodej dziewczynie nie udało się przywrócić. To sprawa bardzo tragiczna, która na pewno pozostanie w ich pamięci na długie lata. Pamiętajmy, że tego typu sytuacji być może udałoby się uniknąć, gdyby wystarczyło rozsądku, gdyby wszyscy razem wspólnie po ukończonej zabawie wrócili w to miejsce, gdzie zamierzali spędzić noc. W tej chwili policja ustala okoliczności tego wydarzenia. Ustalamy przede wszystkim przyczynę śmierci. Na, jak wynika ze wstępnych informacji, najprawdopodobniej mamy do czynienia z utonięciem, ale oczywiście zostanie to potwierdzone po przeprowadzeniu sekcji zwłok.